Jo, siemanko, z tej strony ja, Karmela, a... Ups. A dzisiaj nagrywamy z takiej gry, grze o slimach i to ten jest, to jest odcinek i pozdrawiam moją koleżankę Paulę i chciałam dzisiaj jej udowodnić, że mam dzwona. Właśnie teraz go będę robiła, bo już go robiłam i ja totalnie nie mogłam uwierzyć, że ja mam totalnie dzwona, no. Jak ona na TikToku nagrała, to ja postanowiłam, że na YouTubie nagram, bo na TikToku ja nie mogę nagrywać. To jest prawdziwy dzwon, tylko ściszyłam y, dźwięki. Jak już będę go miała gotowego, to dopiero wtedy wam podgłoszę. Oczywiście od Pauli przyszło. Za, zaraz odbiorę. Y, na żywo to teraz się nagrało. Ale to co? No, nikt się przecież by nie mógł włamać. Um, um, Okej, bierzemy ten kolorek. Teraz patrzcie. Paula, mi nie uwierzysz, ale serio, ja nie kłamię. Paula, ja mam dzwonka. Zrobimy go z pączku, z pączusiami. Uwielbiam, widzowie, pączki jeść, a w tłusty czwartek można jeść cały dzień. To to nie pączki, ale no a na obiad to nie.
Teraz Anita Horner, pierwszy, dziś jedyny gość, premier Mateusz Morawiecki.
Tak jest.
Dobry wieczór Państwu. Państwu przed telewizorami raz jeszcze polecam. W kropce nad i Moniki Orlen.
Nie śmiejcie się, że nie umiem pisać, bo jeszcze dopiero nie chodzę, bo jeszcze... Bo dopiero y, będę chodziła do pierwszej klasy, y, bo zerówkę już skończyłam, ale na razie jeszcze nie umiem pisać. Dzwon slime. Dzwon... Zaczekajcie. Okej, teraz wam podgłoszę i zobaczycie, jak słychać tego slime'a.
Dodaj lekkości swojemu dniu.
Słyszycie?
Odkryj delikatny, orzeźwiający smak zielonej herbaty.
Właśnie to był ten slime i pozdrawiam moją y, koleżankę Paulę. I jeszcze może nam się dzisiaj uda otworzyć y, kopertę. I, jak, y, i teraz pozdrawi, i pozdrawiam wszystkich y, na, teraz, którzy będą. I zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z, i nie zapomnijcie o dzwoneczku. I napiszcie w komentarzach, czy lubicie, czy też macie tą gierkę, to wam przypnę serduszko, więc pa!